O, ale mnie rura pali. O, o, będę lał. O, będę lał. Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w Szumilesie. Kolejny odcinek Hardego Kopyta. Kolejny pomysł na to, żeby zrobić coś dla własnego zdrowia, żeby nam kopyto stało, kurde, jak grzywka u łysego. Możemy też coś pić, nie tylko ćwiczyć, nie tylko jeść, nie tylko korzystać ze słoneczka, jak niektóre rzeczy już wcześniej y, omawiałem. Jest wiosna, co trochę nie widać, bo jestem cały czas w pełnym umundurowaniu, zimno, no ale już pojawiają się powoli, powoli ziółka i możemy sobie robić herbatki. Dzisiaj taki podstawowy napar, taka herbatka omawiana z pokrzywy. Szukamy pokrzywy, zbieramy listki, zaparzamy, zalewamy właściwie wrzątkiem. Po minucie, po dwóch, nawet po pięciu, zależy jakie to chcemy mieć intensywne, możemy już pić, korzystać. E, oczywiście jak trochę ostygnie, żeby nam japa nie wyleciała od gorąca. Szczęka, żeby się nie, nie, te, nie rozpuściła. <laughs> Szukamy takich miejsc odosobnionych. Im czystsze miejsce, to nie tylko o pokrzywę chodzi, tylko o wszystkie zioła, cokolwiek byśmy nie zbierali, to starajcie się z miejsc jak najbardziej takich czystych. Szukamy najlepiej wiosna, kwiecień, maj. Po prostu jak jest młoda roślina, to ma w sobie najwięcej tego życia, tej siły, te, te, tego soku naj, naj, najbardziej takiego intensywnego, można powiedzieć, takiego pełnego, takiego słowa mi jakiegoś fajnego brakuje, żeby to podkreślić, że jest w tych młodych roślinach jest po prostu siła w kopycie. Tutaj, moi drodzy, mamy malutkie te pokrzywy, żeby je tak dobrze pokazać, to ciężko. One mają takie nastroszone liście, takie jak ja to mówię, są takie, można powiedzieć, agresywne i parzą. To jest najważniejsza rzecz, że pokrzywa po prostu parzy. Jeżeli nie wiecie, czy, czy zbieracie pokrzywę, czy nie, to wystarczy jej dotknąć i ona parzy. Ja akurat teraz to tak zrobiłem, żeby, żeby pokazać, yy, właściwie no, aha, no nie podskoczyłem, że mnie oparzyła, <laughs> ale mnie oparzyła trochę, także jak widzicie tutaj na przykład, o, jest takie fioletowe troszkę. To nie świadczy o tym, że są braki w glebie. W te, na tym etapie wiosną nie możemy tego stwierdzić na dobrą sprawę. To może być kwestia pogody lub też takiego, takiej odmiany tej pokrzywy, która po prostu rośnie taka bardziej właśnie, można powiedzieć, fioletowa, jak jest, jak jest taka mała i jest jej zimno, to tak rośnie. Inna obok będzie bardzo, bardzo zieloniutka.
No co, zbieramy liście. Słuchajcie, to nie jest tak, że ja jestem jakiś gigant niewrażliwy na pokrzywę. Ja staram się trochę rzeczywiście przyzwyczajać do niej, uniewrażliwić te ręce na ten kwas mrówkowy i te inne tam rzeczy, co nas mogą poparzyć. Głównie pokrzywa parzy tu u góry, ale jak jest jeszcze taka malusieńka, malusieńka i jest zimno, dzisiaj był przymrozek nawet, nie jest taka aktywna bardzo. Jak, jak się zrobi troszkę cieplej i będzie troszkę większa już ta pokrzywa, to wtedy rzeczywiście ciężko ją dotknąć, zaraz bąble, prawda? Wystarczy tyle, nie ma co więcej. Można je też po prostu podziabać trochę te liście, tak? Żeby soki ze środka liścia łatwiej wychodziły. Słuchajcie, czas takiego parzenia to jest różnie. Nie, niektórzy tam piszą, że dosłownie kilkadziesiąt sekund, inni dwie trzy minuty, jeszcze inni dziesięć minut. W zależności od tego, jak to ma być intensywne. Ja to nie widzę problemu w tym, żeby to się po prostu zaparzyło i ostygło tak, jak, jak ma ochotę długo. No. Nie mogę się napatrzeć, bo lubię te kolorki. Fajne. Z dziesięć minut już minęło spokojnie. E, o, oczywiście, słuchajcie, można sobie taką pokrzywę zbierać i suszyć na zimę, tak? Ona może będzie miała troszeczkę mniej właściwości, bo gdzieś tam zawsze się trochę ulotni z tym, z tą wilgocią, że tak powiem, w powietrze coś tam się ulotni, ale, ale też warto. Co z tym zrobić? Na kompost można wyrzucić, to przecież tego absolutnie nie do śmietnika. Ja sobie pod krzew po prostu wyrzucę. Taki ma to u mnie kolorek teraz. Taki zielonkawy, no. Chluśniem, bo uśniem. Zapach. Jak już się to zrobi, to ma taki specyficzny. Mi się akurat średnio podoba. Ja uwielbiam, jak się zaleje pokrzywę, to ten pierwszy taki intensywny zapach jest naprawdę piękny. Teraz taki ani taki, żebym się, wiecie, tutaj robił, ale żebym się zachwycał, to też nie za bardzo, tak? Jeżeli chodzi o smak, nie wiem, jak wam go opisać, <laughs> naprawdę nie, nie mam pojęcia, jak to mam opisać, bo trochę przypomina jakąś taką herbatkę, ale też tak nie, nie, nie do końca, tak? No, no, no po prostu smak takiego ziółka. Pokiego grzyba w ogóle to chlać, tak? Pokrzywa ma niesamowity ogrom funkcji, jakie dla nas spełnia, od dostarczania nam różnego rodzaju mikroelementów po działanie na przykład moczopędne, więc nie zalecam tego zbyt dużo pić. To wszystko w ogóle zacznijmy od tego, że nie, nie wiem, jak macie zamiar się w dzisiejszych czasach skontaktować z lekarzami, bo po prostu, nie wiem, może gdzieś za drzewem stoją czy coś, bo ciężko jest, ale Najlepiej się skonsultować. Najlepiej sprawdzić sobie, czy nie macie jakichś przeciwwskazań, dlatego że są przeciwwskazania do, do picia naparu herbatki z pokrzywy. Na przykład, z tego co pamiętam, to ludzie z, z cukrzycą muszą e, uważać. Nie za dużo też. Jak walniecie jedną szklankę dziennie, to myślę, że wystarczy. Niektórzy polecają trzy cztery szklanki dziennie, żeby to przez cały dzień pić. W moim odczuciu takiego laika zielarza totalnego to jest trochę dużo. Mi się wydaje, że można by było zastąpić taki napar innym naparem, na przykład z innej, z innej rośliny i nie ryzykować przedawkowania czegokolwiek. I, i jeszcze jedna rzecz, zanim zacznę wymieniać te, te wszystkie składniki, jakieś tam zalecenia i tak dalej. To ma wspomagać, że na przykład macie kamicę nerkową i pierdykniecie trzy szklanki dziennie i was z tego wyleczy. Pewnie wam pomoże. Może i nawet i kogoś wyleczy, jak to mądrze zrobi, nie wiadomo. Ale to raczej ma działanie wspomagające. Moi drodzy, ja sobie gdzieś tam skorzystam z jakiegoś źródła tych danych, bo ja tego nie próbuję zapamiętać. Jeżeli jest jakieś zioło, jakieś warzywo, które ma bardzo dużo właściwości, to ja naprawdę nie staram się udawać przed wami, że ja zapamiętałem cały, cały skład tego. Mamy na przykład wapń, magnez, fosfor, żelazo, krzem, potas, jod, siarkę, sód. To są takie elementy, które często są wymieniane na, w różnych artykułach, ale myślę, że też inne się spokojnie znajdzie z witamin, witamina A, witamina K, witamina C dużej ilości, witaminy z grupy B również. Co tutaj mamy jeszcze wypisane? Na przykład garbniki, aminy, kwasy organiczne, serotonina, histamina, flawonoidy, olejki erotyczne, eteryczne też. Sporo, tak? Różnych takich rzeczy w zwykłym naparze, który mamy za darmo. Tutaj już, żeby nie udawać filozofa, powiem wam tylko takie tytuły, bo tu są całe artykuły na ten temat. Jeżeli chodzi o bóle kostno-stawowe, o jakieś dolegliwości trawienne, wzmacnianie organizmu i anemię, działanie przeciwalergiczne, zastosowanie też na włosy i skórę, no to by wypadało powiedzieć w innym odcinku o tym więcej, bo dzisiaj się skupiamy nad tym, co wprowadzamy do środka, jak to, jak to, jak to działa od środka. Jeżeli chodzi o ciążę i laktację, też ona ma dużo żelaza i wapnia, to już pamiętam bez, bez ściągi, że, że to było polecane właśnie napar z pokrzywy, bo przy przypadku ciąży często jest problem z odpowiednią ilością żelaza w organizmie, ale wapnia też, bo, bo to dziecko jednak potrzebuje i przy laktacji potrafi wręcz, jak to się mówi, z kości matki wypijać te, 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 ten wapń, więc pomaga, dostarcza to do organizmu, dlatego pomaga w ciąży, ale pamiętajcie, że ciąża to jest specyficzny stan i tutaj trzeba każdy przypadek osobno mm, rozpatrywać, żeby komuś nie przyszło do głowy, że, że ma trochę mało żelaza, to teraz będzie wpierdzielał pokrzywę tonami, bo może się okazać, że gdzieś w innym miejscu trzeba na coś innego zwrócić uwagę. Zawsze to, co daje nam coś dobrego, może w nieodpowiednich ilościach albo przypadkach też nam zaszkodzić. Także zawsze staram się podkreślać w tych odcinkach, żeby tutaj nie, nie, nie filozofować jako wielki profesor, tylko no też ostrzec trochę, tak? Oczywiście przy każdych artykułach w internecie, których przeczytałem sporo, są właśnie te przeciwwskazania i na to trzeba zwrócić uwagę. Natomiast moim zdaniem, no musiałem się przenieść w góry z kamerą, bo, bo nie daje mi wiatr nagrać, niestety nie mam dobrego mikrofonu tutaj. Co chciałem powiedzieć, że moim zdaniem, tak jak w przypadku innych filmów wam mówiłem, w przypadku innych rzeczy, które się wprowadza do organizmu, tak jak w przypadku czosnku, innych rzeczy, o których jeszcze będę też mówił, takie można powiedzieć trzy rzeczy bym polecił, tak samo z pokrzywą, jak i z innymi rzeczami, które gdzieś zjadamy, wypijamy. Pierwsza sprawa, internet to jest bardzo dobre źródło wiedzy, tylko trzeba mieć chęci do tego, żeby skorzystać z kilku artykułów i wychwytywać w nich to, co jest mądre, a pomijać, co jest głupie, czyli trochę analizować samemu, a przede wszystkim różnorodną wiedzę zdobywać. Na początek poczytać o tej pokrzywie, czy dla was się nadaje, czy się nie nadaje. Dla większości zdecydowanej pewnie się będzie nadawać. Druga sprawa, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, trzeba się konsultować po prostu z lekarzami, z farmaceutami, z kimś, kto może wam doradzić, być może również w rodzinie, ale też ostrożnie do tego podchodzić. A trzecia, też bardzo ważna, uważam, jedna z najważniejszych, to mieć umiar. Jeżeli nigdy nie piliście naparu z pokrzywy, herbatki z pokrzywy, to po prostu wypijcie sobie pół takiej szklanki niezbyt, niezbyt intensywnej i zobaczcie, czy po godzinie was nie boli brzuch, czy nie macie innych dolegliwości. Dziękuję bardzo za uwagę. Jak macie jeszcze jakieś ciekawe pomysły, co można zrobić z pokrzywą, na, można też na przykład soki robić, prawda? W wyciskarce w takiej wolnoobrotowej zrobić sobie sok. Nawet można go zamrozić na przykład w jakichś małych takich pojemniczkach. Więc na różne sposoby można wykorzystać. Podzielcie się sami, pochwalcie się tym, co można zrobić. Do zobaczyska. Pa, pa. O, ale mnie rura pali. O, o, będę lał. O, będę lał. <laughs> Żartuję.